I go B.
Jak wróci zdalne, to ta? No i elegancko. Fajna opcja, powiem ci, dla niektórych. To ja wracam, nie będę trzech, nie będzie trzech na B.
Trzech.
Kurwa!
Dobrze.
Dobra, to ja idę spać.
Pałace był. No, nice.
Ale jakby tam był tick rate 128.
O.
Dawaj, Klarus.
Nice.
Ale
No bo to eko, kurwa, poczekaj teraz S ci.
Full gloczki. Jest ich tam trochę.
Kurwa, drugi mid, dwóch. Przechodzę na drugi mid.
Ja patrzę apsy, czy wchodzą. Jeden aps.
Ej, drugi mid, drugi mid, drugi mid. No i pięknie.
Dobrze. Dobrze.
Drugi mid. Jeszcze jeden chyba.
Kolejny balkon. Jezu, na drugim idzie pod balkonem.
Obity. Let's go!
A lotta, timing.
Aha!
House, house, house.
To był dołek, kurwa, ja myślałem, że on jest za ciałem. Wszyscy midem, kurwa, ale mnie napadli.
Są za 50.
Się dygłem. Się wystraszyłem gościa, nie?
I chodź, idźcie banana.
Powiem wam z ręką na sercu, że się wystraszyłem, zioma.
No, no. Jedynki i ninja.
No to było, kurwa?
Ninja.
No właśnie.
AWP, AWP, AWP. Nice.
Jeszcze jeden trójki, dwójki.
What? Co jest, kurwa? No trzeba było tak od razu grać.
Czemu mną się zajął, kurwa? Zawsze, oni zawsze idą od tego CT, kurwa. To jest zawsze jak na ten plant jest. Jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, że ktoś poszedł, kurwa, od ruin. Biegnę.
Ej, jest, short long lewo.
Ja patrzę shorta.
Biblia.
Plantuję.
No, po dwóch hitach.
Jeszcze jeden Biblia.
Biblia.
Jeden może się od mida.
Nice.
Nice.
No i widzicie, jak Martino zarzuci, kurwa, plan?
Ty co, ja podsadzam. Właśnie tam, na górę.
Mleko mam. Ja, nie idźcie tam!
Jaką wieżyczkę!
Nie! Święty!
<laughs>
Boże!
Cofaj! Back,
Pyramid on
B!
back.
B. Pyramid on B.
Szybko!
Go away, go away, go away, go away!
Nie, no kurna, jaką wieżyczkę zrobili. <laughs>
Ale...
Jeden.
Ale poobijani byli.
Element. No, dostali troszeczkę.
A, ale...
<laughs> Ale wieżyczkę zrobili, Martina tam wychodzi i taki, co jest?
Takiego obrotu się nie spodziewali.
Trójki.
One A, one A.
Trójki śpi.
Jeden A jest, jeden A jest.
Nie pikuj po kolei. Celownik nie na jaja, cycu. Mrówek szukasz?
No.
<laughs>
I on wam tu wjeżdża! Bum. Jakby on tu wjechał i was rozwalił.
Full control. Kurwa mać, no. Jest apsy, kurwa, na paka, jest, macie na A, cofajcie, cofajcie.
Dlatego ja pójdę na mostek i go spróbuję.
Chodź, chodź tu.
A, dom, dom.
Ja pier...
Nie, sorry, zjebałem, kurwa, myślałem, że go piknę na tych apsach.
Jeden na psy.
Czysto. Marty!
Leży.
I wnęka, wnęka po lewej na longu.
O nie, nie trafiłem.
Nie, nie ta wnęka, kurwa.
O, trafiłem. A, tamta.
Na longu. <laughs> Tamta.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Ja na cmentarzu siedzę.
Jezu! Low, low, konektor,
Nie wychylajcie, na cmentarzu jestem.
Short.
konektor, konektor.
Idą, idą tu.
I konektor, patrzcie.
Jeden jest w sajdzie.
Nie, zajdzie.
Boże święty.
No. Kto go przepuścił tego?
Daliście dupy. Nie.
Jezus.
Ej, trzech na B, trzech na B tam.
Ten ma połowę. Ten ma połowę.
Jeden trójki, drugi fontanna, trzeci ruiny.
Idź stąd. Idź! Kurwa, idź. A. No! Kurwa Marta, no!
<laughs>
<laughs> Idź stąd, no idź.
No kurwa siostra!
Idź, kurwa. Gdzie?
Na balkonie na apsach.
Na
Jest long.
Wnęka jest, kurwa. Nie no, tak nie możemy grać, kurwa. Co to było za wejście?
O.
A mogłeś M-ką dokończyć. To ty...
Ja sobie psami normalnie wjeżdżam na...
Aha.
Po ryju.
Jest long, long.
Jezu, ten mak to jest kurwa gówno.
Jeden jest apsy, awka połowę ma.
Dawaj, dawaj.
Jest lewo.
No, tak to nie możemy, no. Nie, no nie wiarygodne. A, bo widział się, dobra.
Trójki i jedynki. Third, third. Ale spanikował.
Strefa zagrożenia.